Witam w kolejnym vlogu, ten sam dzień, nagrywam już drugiego vloga. I dzisiaj będziemy nagrywać film do Florka ze fidget spinnerami, więc widzicie już pewnie jest u niego na kanale, bo ja wstawiam ten film później, nieważne. Aga, ty znowu jesz pizzę, znaczy watę.
Watę.
<laughs> Aga je cały czas watę.
Ja znowu jem wszystko i czuję się teraz taka
Aga wróciła z Filipin.
Ej, wiesz co, Aga, jest najgorsze?
zbudzowana.
Boże, dwa vlogi naraz.
Że jadłaś tą watę w poprzednim vlogu.
Aga nie ogarnia.
<laughs> Bo nagrywamy tego samego dnia.
Ale to jest ten sam dzień, ludzie.
Tak, ten sam dzień. Bo w ogóle Aga wróciła z Filipin i jest znowu wywiadu.
Mam bluzkę.
Przed chwilą siedział tutaj Filip i też się pytał o to. <laughs> Ale proszę cię, powiedz, co ty tam jadłaś, bo to jest po prostu piękne.
Tak,
Znaczy obrzydliwe, ale <laughs> piękne.
powiedziałam to Filipowi przed chwilą, że próbowałam jednej z najobrzydliwszych rzeczy jedzeniowych świata, czyli to się nazywa balut i to jest kacze jajko, w którym jest zarodek i to jest ugotowane na twardo i to się je w całości i próbowałam.
I tam jest mięso.
Tak.
I Aga mówiła, że trafiło się też piórko.
W ogóle piórka, to był zarodek pokryty
Piórko, eee.
Teraz sobie wyobraźcie, daj na mnie kamerę, że tacy filipińscy blogerzy wracają z Polski do siebie i mówią: słuchaj, jadą ogórki kiszone.
piórkami.
Nie wyobrazisz sobie, jakie oni tam jedzą świństwa.
No, zepsute ogórki,
No fuj.
Zepsute ogórki.
hello.
A ty pojechałaś i zjadłaś jajko z mięsem w środku, które nie było faszerowane, tylko po prostu takie było i pióra.
I pióra, musicie potem zobaczyć.
Zjadłaś żywe zwierzę.
Nie, to było już martwe.
Tak.
Moja torebka, bo tam mam prezenty dla was.
A. Uuu. Dla kogo?
Tak. O!
<laughs> Wystraszyła się.
Tak! Jezu, zawsze jest, ja mam takie królicze serce i się nie...
No bo patrz, kapelusz.
Zawsze się boję.
To jest magiczne pudło.
Ja trochę do mnie?
Ale to zobaczycie u niego na kanale. Nagraliśmy film do Florka ze spinnerami. To nie jest fajne. Takie koło, ale się kręci, nie? Czajcie. No, nagraliśmy już i zaraz będziemy nagrywać też do mnie film. I to właśnie jest ten vlog. <laughs> Więc zaraz nagrywamy ten challenge z najmocniejszymi energy drinkami. Kochani, kupiłem 24 puszki takich drażetek o smaku energy drinków. Będziemy robić tak, że zmieszamy te 24 puszki drażetek z różnymi innymi napojami.
Nie.
Tak!
Nie.
Tak!
Nie.
Tak! Tutaj są składniki na pizzę i będziemy robić pizzę.
Jak się robi ciasto?
Aga będzie gnieść ciasto.
Nagrajcie to, że nagrywacie tą samą kamerą. Spójrzcie na
Nie, moja jest
Ej,
siebie.
starsza.
nagrywamy, no twoja jest starsza, ale nagrywamy. Ostatnio się stuknęliśmy tak kamerami.
Przynajmniej piątkę. <laughs> Nagrywaliśmy.
No. Kochani, według przepisu mamy 150, znaczy bo my robimy połówkę z tego, więc robimy pół szklanki mąki.
Powiedzieli tak, my zrobimy pizzę.
<laughs> No trochę tak powiedzieliśmy.
A skończyło się na tym, że ja robię pizzę. A dziewczyny, słuchajcie, napiszcie teraz komentarz, że jeżeli jesteście dziewczynami, to wcale nie znaczy, że musicie gotować.
Chyba to wytnę.
Ale fajnie było, jakbyście fajnie gotowali.
Nie no, ale to jest miłe, jak gotujesz. Zobacz, jak ładnie wyglądasz, jak gotujesz.
Ja jakbym był kobietą, to chciałbym na przykład mojemu mężowi robić kanapki dobre.
Właśnie. A ty robisz nam pizzę.
Ja jeszcze nigdy nie robiłam pizzy.
Ty to zjesz? O fu.
Tam są drożdże surowe.
Ej, ja też jadłam drożdże surowe.
No w sumie tak, ty robiłaś kulki.
Słone bardzo, czy nie?
Nie wiem, połknąłem, nie smakowałem. Chyba nie jest słone w ogóle.
Czyli co, ty panie znawco, jeszcze trochę mąki?
<laughs> Mąki.
Okej, dodaję mąki.
O jest.
Już nigdy się nie zgodzę na robienie pizzy z wami.
Czemu?
Nie tam, świrujesz. <laughs> Będzie dobra.
O, wygląda to jak ciasto na pizzę.
Tak?
Nie.
Wygląda jak ciasto na bułkę.
<laughs> Nie no, wygląda ładnie.
A few moments later.
Czy ono urosło chociaż trochę?
Musimy zobaczyć.
Uwaga. 3, 2, 1.
Uuuu!
Wow!
Ej, urosło.
I to jest. Tak się prezentuje pizza i wlatuje do pieca. Już gotowa, tak szybko?
<laughs> Tylko 20 minut.
Tak.
Jej, wszystko się rozpuściło.
Ale zjem.
Smoki.
A!
Dobra, kochani, zaczynamy nasz challenge, czyli najmocniejszy energy drink. Jeszcze blender będziemy musieli przynieść. Ale teraz trzeba rozpakować te 24 puszki.
Ja chcę.
Dobra, to trzymaj.
Nie!
Ej! <laughs> Ja miałem rękę pod spodem. Dawaj.
Jak ciasto.
O,
Ale super. Ej, weź wypakuj z tej folii. Jak to jest ładnie zapakowane. Ale super, ile puszek. Ej, patrzcie, jak ta jest ofoliowana w ogóle, co to jest? Ej, dobra.
Master.
Wyjmijmy. To są 24 puszki, więc dla każdego jest sporo.
Big boy.
Po 6 dosłownie.
Dla każdego jest sporo.
<laughs> Po 6.
Ale to jest urocze, są takie miniaturowe.
No, takie mini.
Miniaturowe puszeczki.
Czekajcie. Patrzcie na to. <laughs> Więc zaczynamy nasz challenge. Możecie otwierać te małe puszeczki, a ja wezmę do nas to. Jeszcze.
Dobre.
Dobry challenge.
Ale patrz, otwórz to, patrz.
Ty, teraz Dominik, zdradź nam
Wleci? Nie.
Leci.
sekret, jak to się otwiera.
Ej, jak to się otwiera?
O tak.
O, Aga już wzięła.
<laughs> Ogarnęłam.
Więc musicie tu ogarnąć tą puszeczkę małą. Jak się otwiera.
Nożem. Patrz, patrz.
Ej, ja nie wiem. Wow, latające te.
O Jezu.
Aga, jak ty to otwierasz? To ja wleję normalne energetyki.
Uwaga.
Nasz energetyk 10 Hour Power, który stworzyła Agnieszka.
Ale nie wrzucaj całości.
Myślę, czy do środka wpadnie i co będzie?
No o to chodzi.
Ej, one się tu nie zmieszczą przecież.
Ej, Smav dzisiaj jest tym.
Kim?
O, Battlefield.
Jak to się nazywa? Osoba sabotażystą, o.
Bardzo. Dobra. Nie. <laughs> Ale to strzela.
Przepraszam.
Dobra.
Dobra, dwie puszki.
Ej, jak ładnie pachnie.
Bo to przez energetyki.
No.
10 hour power.
Ten Hour Power. Do kupienia tylko u mnie w sklepie.
Ja tak otwierać nie umiem.
Agnieszka? Przyszykuj się.
O, jest! Trafiłem!
<laughs> Wrzucił to! Nie!
No teraz nurkuj.
Teraz weź to wyjmij.
<laughs> Nie, nie, ja tego nie dotykam.
No to wyjmuj, Sławko. Będziesz to pił? Będziesz pił plastik?
Nie.
Ja wlewam kolejne. Ej, czemu nikt nie wlewa, tylko ja?
Bo powiedziałeś, że ty wlewasz.
Ja wsypuję.
No dobra, ale to jest taki kolor ma wszystkich.
Zatem mamy więcej puszeczek małych.
Ja, ale to się nie zmieści wszystko.
Jak się nie zmieści?
No te wszystkie puszki.
Zmieszczą się, zmieszczą. Nie wiem, czy nie za dużo tego.
Jak to się nie zacznie gazować? Jak to zakręcimy?
Trzymaj to, bo wyleci.
Uwaga, katastrofa.
Nie, bo...
A jak włączysz to, to nie jest za dużo.
No właśnie, nie damy rady.
Do góry poleci.
Dobra, koniec, nie?
Ej, to będzie takie słodkie. To będzie nawet aż za słodkie dla mnie pewnie.
Ej, a próbowaliście te drażetki?
Ej, wszystkie.
Bo ja nie.
Chyba wszystkie.
Tak.
Wszystkie? Smav jeszcze nie zmiksowaliście?
Ej, wiesz, że to wszystko wyleci, jak włączysz?
Nie.
No
Nie.
Ja przy tym nie siedzę.
to jest gazowane.
No ale nie wyleci aż tak chyba.
Ja?
Ej, to jest...
Ja przy tym nie siedzę.
Dobra.
O.
O!
O.
Andrzej to...
Aż spadło.
O!
Więcej? A jak śmierdzi?
Aż te drażetki. Wszystkie spadają.
Ej, co tam spada?
Włączamy?
No dawaj.
Jeszcze 5 minut do ciszy. Dawaj.
Nie! Nie! Bo to już zaczęło wychodzić. Czemu to się włączyło? Ej, ja odleję trochę, co?
No, tak troszeczkę.
Ej, bo to leci z tego. Okej, myślę, że nasz energy drink jest gotowy, a te białe cukierki się nie rozpuściły i zrobiła się ta piana, to będzie
Chociaż pływają jeszcze.
Uuu.
ohydne.
Dobre!
Dobra, pijemy! W sumie tym bezpiecznie wypić.
Ja do tego naleję. Otwórz mi to.
Dobra, weź sobie słomko nalej.
To ja też sobie wezmę jednego.
Cukierków się taka piana zrobiona pływa tam.
Może to wymieszam. Ona jest taka gęsta.
Fuj, nie opowiadajcie tak.
No bo jest taka obrzydliwa jak piana z morza.
Co wy robicie?
No przerywamy sobie.
<laughs> Wyglądacie jak jakiś napar babuni nalewany słoneczką.
Nalewaj.
Serio, ta piana jest obrzydliwa.
Boję się tego napić w ogóle.
Ona wygląda jak taki...
Nalej sobie gęstego, bo się nie najesz.
Patrzcie, mamy takie malutkie drineczki jakby.
Ale ohydko. No to co?
No to
Sławko!
Zdrówko.
zdrówko.
Mm.
O fu.
Jakie słodkie.
Jakie ohydne.
Mm. Dawaj,
Słodkie
Ble.
dawaj więcej.
Co? Ej, to jest słodkie tak strasznie przez te drażetki, takie pudrowe.
i ma jakiś taki mentolowy...
Ble. Taka mięta, nie?
Mentolowy posmak, no.
To jest jakby ktoś jeszcze 3 razy posłodził energetyka.
O nie, ochyda.
Takiego zmieszanego ze wszystkich.
Ej, ja spróbuję
<laughs> Żartowałem.
W sumie to zrobiliśmy.
chyba tej piany spróbuję.
Piany?
No, ta piana jest taka pudrowa. Jak się czujecie?
Słabo.
Oprócz tego?
Good, good.
Good, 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 good.
Gorąco mi trochę.
No właśnie, gorąco się zrobiło, ale nie wiem czemu.
No. Bo to bierze.
No, stwierdźcie sobie sami.
No! Kochani, także to tyle. Dobra, to tyle, jeżeli chodzi o nasz challenge. Nie wiem, jak to zaliczyć, uznać ten challenge. Po prostu spróbowaliśmy najmocniejszego energetyka.
I nie róbcie tego.
I nie róbcie tego w domu. Nie, to nie jest dobre.
Mhm.
Znowu <laughs> Halo? Film.
On odleciał.
Dobra. Także kochani, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę. Nie próbujcie tego w domu, ale życzę powodzenia, żebyś smav po tym przeżył. Nie pij tego tyle! O fu!
Ale to słodkie.
Ble.
<laughs>
Dobra, także dzięki bardzo, do zobaczenia. Hej!
Pa!